Dzisiaj dołączyliśmy do takiej akcji, którą zaproponował właściciel kebaba z ulicy Brzeskiej trzydzieści osiem A. Pomoc ma na, za zadanie rozwiezienie ciepłych posiłków, kebabów, między innymi tutaj właśnie do szpitala, dla wszystkich pracowników szpitala naszego wojewódzkiego, jak również dla osób tych potrzebujących, seniorów, których mamy pod opieką i dodatkowo dla wolontariuszy. Wszystkich kebabów dzisiaj produkcja będzie trzysta sztuk. Wolontariat Caritas rozwiezie dwieście sześćdziesiąt sztuk takich posiłków. Grupa, która wyjątkowo też e, potrzebuje takiego wsparcia. E, Wyobrażam sobie, jak muszą czuć się też zestresowani e, sytuacją, e, ponieważ każdego dnia oni są najbardziej tutaj, e, prawda, narażeni na e, zakażenie. E, Postrzegam to jako taką misję. E, Tym bardziej jest to bliskie wolontariatowi, bo również wolontariat zawsze też posługuje się, prawda, tą, przede wszystkim tą misją. Stąd to nasze zaangażowanie i chęć też takiej, takiej pomocy. Bardzo, bardzo się cieszymy, że możemy wziąć w tym udział.
A, kwitować jeszcze. O, no. A, so, S O R Izba Przyjęć, a.
Dzisiaj akurat tak ogólnie, nie tylko na Bialskim Szpitalu, ale ogólnie pomoc też dla seniorów, dla osób potrzebujących. Kebab tutaj w Białej Podlaskiej dołączył się właśnie do akcji i przekazuje darmowo kebaby, a my tylko pośredniczymy i przywozimy, tak? Czy dla seniorów, czy teraz obecnie do szpitala. Mamy rozdzielone godziny, kto gdzie wiezie i w taki sposób pomagamy. No wiadomo, że są bardzo narażeni w, w tej sytuacji. Praca wymaga szczególnej ostrożności i, i też duży stres, tak? Bo, bo narażają też siebie, swoje rodziny, a wiadomo, że pomoc jest bardzo potrzebna w, w tej sytuacji.
To jest, proszę pana, to jest, jest biedny ludzi, jest teraz ciężki czas jest, prawda?